Narożnik Trillum od Comforteo. Modułowy mebel wypoczynkowy o wyrazistym kształcie. Jego masywna forma emanuje stabilnością, a nowoczesny design przyciąga wzrok od pierwszego spojrzenia. Dzięki modułowej budowie możesz samodzielnie decydować o kształcie, wielkości i funkcjonalności mebla. Może to być narożnik bądź sofa, większa lub mniejsza. Idealnie dopasujesz mebel do swojego wnętrza. Siedziska oparte na sprężynach falistych i wysokiej jakości piance poliuretanowej gwarantują niezrównany komfort, trwałość i odporność na odkształcenia. Charakterystyczne głębokie wciągi dekoracyjne i przeszycia nadają narożnikowi Trillum ponadczasowy styl, który sprawdzi się zarówno w nowoczesnych, jak i klasycznych aranżacjach. Zapraszamy do naszych salonów stacjonarnych w Poznaniu oraz w Gorzowie Wielkopolskim po najniższe ceny w Polsce, a także na www.meblomoda.pl.